Dobra, jestem już. Wiesz, Baku, że u nas tajka złodziei chodzi? Jesteś w ogóle? Jeżdżą po wsi, czaisz? Już dwa domy są ukradnięte w Otnicach. Teraz jak ktoś dzwoni, to schodzę na dół, nie? Znasz tych Sowadów, czy nie? Sowada, pamiętasz ich? Ten gościu, co grał w pingla w klubie zawsze. Naro. Idę, idę. Wszyscy się dziwili, kurde, czemu to tak jeździmy, nie? Teraz musimy uważać, kurde. Tak, mam wszystko. Ale nie już. Ciśnie. O kurde, coś nie zadziałało teraz. O, ale na arcie jestem. Ej, fa jest, fa, i F-back, F-back. Ten fa też się teleportował. Ja go też nie widziałem, skąd on przybiegł. Zero klita mi wchodzi. I tu. Ale masz wideo. To nie? Ale masz wideo, jak się teleportują. Robić. Tak. Mam, mam. Od razu rzucę jak coś. Leć. No. A, widać, jak ja ich po 6 z BM2 czaisz na full powerze.
Nie da się? Archiwum. Mówisz? <laughs> A ja mam BM3, to dawaj, możemy. Niedługo buch będzie. Poczekaj na mnie. Nie wiem, wybierz to, bo na center to raczej nas nie znajdą, nie? No to dobra, to ja palę BM3. Dawaj, palimy. Pojedyncza? Zapraszam. Dwóch bije. O kurde. Dawaj go, dawaj go. Już padają. O, tak mi przykro, że mnie nie możesz bić. Uuu, ale mi przykro. A coś mnie zarąbiście mocno bije. Padnę, nie gadaj, że padnę. Ja uciekam się wyhealować. O pierdziele, jaki fuks. Ten. Już idę, idę. Kurde. Biłem go z daleka. Idę tutaj się zakampić. Mam. Dawaj. Ale patrz, skąd on się przyszedł. Ja pierdzielę. Patrz. Patrz, oni się teleportują. Dawaj mu una. A jest, dobra. Już ma wtopę. Oni się teleportują, to widać. Ej, a już myślałem, że idą. Chodź blisko mnie, bo ja arta zaraz palę. Ja zaraz podwójną zapalę. Mam to arta wszystko, bufa. Nie ma. O jest, włączył się buff. O.
<laughs> Masakra. No już nie ma bufa. No, ten paseczek masakryczny. Gdzie? Oj. Una, musisz mu perfekcyjnie dać una. Ale nie, nie wychodź, nie wychodź tam. No i dupa. Aha, no ale mógł podbiec, wiesz, o co chodzi. A masz drugiego una? Nie. Niech. No. A masz drugiego rota? To git. 20 sekund BM mam, ty. Dobra, cisnę, cisnę, cisnę go, cisnę go. Czemu? Aha. Ale ja go sięgam, po 6K go cisnę. Kurde, no nie da się szybciej, nie mogę combo robić. No sorry, ale nie da się, no. Ja muszę teraz uciekać szybko. Kurde, goni mnie gnida. Mam BM3, więc czekam. O kurde. No, uciekłem. Stracił BM całą. O, jest obok mnie, fuck. O jest, rota mi dał, kurde. Jest na BM3. A nie, nie jest na BM3, ale to i tak mnie ściśnie. Daj spokój, jaki crit, co to jest? A pierdziele. Co ty? Na hita. Dead. Teraz będę miał BM3, jak dojdę, to pewnie art już będzie. A. To może mniejsze brać. Będzie. No to tam bij, żeby mu tylko schodziło coś. No. <clears throat> No już lecę.
Padniesz? Kurde. Nie no, nie padasz. No. Ja już jestem jak coś. Mam palić? Gdzie on jest? Ja go nie widzę. A jest, widzę go. O fuck, idą we dwóch. Dobra, teraz dawaj ich. Dobra, to walić go, dawaj arta, palę i ciśniemy. A nie mam arta, nie mam. FBek. Ja też. Cisnę go. No i teraz fuck przyszedł, co za gnida. Ja FBK, żeby go dobić. Dobra, padł. Wideo do GMA i już. Paciśnie. Dobra, idę po niego. Dawaj. 10K w niego wchodzi. Ej, ja idę się wyhealować. Dobra, mam bufa zapalonego. Już nie mam. Kurde, nie zejdzie. A, no to chyba, że tak. To już 5 sekund i koniec dam. 2 sekundy, jedna. Dawaj, dobiję szybko. No, ja jeszcze kombo odpalę. Dobra, Guardian zrobiony. Mam arta i zaraz będzie BM2. No to teraz luzik. No.
Dobra, zrobiłem dwa. Tutaj już Arta się chyba nie opłaca palić. Ale? Znowu. Cofaj, cofaj. Cisnę go. Świetnie. I teraz jest mój. No, przydałoby się, bo to jest wytrzymałe. Masz jeszcze jednego rota? Kurde, ale misje w niego wchodzą. Ale misje w niego wchodzą, ty. To jest. Nie, nie uciekł jeszcze. Padniesz jeszcze? Widziałem. Idzie, idzie. Na BM3. O kurde, ale mało. Po 4. Po 4K go cisnę. Kurde, nie ma zasięgu. Ale ładnie schodzi. Ile jeszcze rot będzie? <laughs> Ciota. Koniec BM. <laughs>